Moi drodzy, czas na wielki finał. W listopadzie 2022 roku kupiłem kompletnie przypadkowo trzecie już w mojej karierze BMW E38. I to tylko dlatego, że był niemożliwą okazją.
Nie no, jest srogo, w samych gratach ten wóz to jest.
Kosztowało mnie ono w tamtym momencie
No na przykład teraz bym chciał, żebyś mi potwierdził, ile kosztowało auto.
20 tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo.
Ale poprzedniego właściciela w samych częściach wyniosła ponad 100 tysięcy złotych.
Po co w ogóle ktoś do siódemej robi takie rzeczy?
Nie wiem, nie wiem. Szczerze tego nie rozumiałem. Naprawdę po prostu ktoś chciał, miał taki kaprys, zrobić sobie super szybki samochód. Czemu nie?
A ja na przestrzeni ostatnich 3 lat wsadziłem w nie kolejne 100 tysięcy złotych.
Coś się popieprz.
Łoho! O tak, powietrze, kocham ciebie.
Are you stupid or something?
Dlaczego? Ponieważ komuś przez 8 lat służyło to auto jako bardzo szybka autostradówa.
Fajny samochód, fajnie się tym jeździło, natomiast jakaś idea autostradowy potwór, trochę tak, miał szybko hamować i no to miał wszystko, co nam się dało, wiesz, upchać w tym samochodzie, założyliśmy, tak naprawdę.
Autostradowy jakiś pogromca.
Gdy ja ją przejąłem, była zapyziała, pordzewiała, z automatem na pokładzie, bijącymi tarczami i wieloma innymi problemami. Większość ludzi by ją lekko podrobiła i pchnęła dalej z zyskiem. Ale nie ja, bo ja jestem upośledzony. Dlatego od 3 lat sukcesywnie przygotowuję ten samochód do misji, do której nigdy nie był projektowany. Czyli zostania pełnoprawną, wygodną, piękną, latającą bokiem limuzyną na powietrzu. I teraz, po tak bardzo długim okresie przygotowawczym, przyszedł czas na... Moi drodzy, witam Was na Śląsku w ASR Auto Smart Repair. Już lakierowałem tutaj części samochodowe. Był to GR, który też miał czerwony metalik do ogarnięcia, no i szalony Jack, który jest tu wirtuozą lakiernictwa, zrobił to pierwszorzędnie. Dlatego, gdy usłyszałem od co najmniej 3 różnych lakierników, że wymyśliłem sobie najgorszy możliwy kolor.
Wymyśliłeś sobie kolor, kuźwa.
<laughs>
Wymyśleć, o jak BMK twoja i tyle.
Nie, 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 to o to chodzi.
Nie, to by efektu nie było, nie?
Pomyślałem, że warto ruszyć dupę nawet na drugi koniec Polski, żeby fura była zrobiona dobrze. A Jack to gość, który, powiem tak, ma doświadczenie.
Od kiedy robisz taką robotę?
Praktycznie 30 lat już, nie?
14 lat w Londynie pracowałem, nie? No jest, no jest co robić, nie?
Można więc śmiało powiedzieć, że siódema jest w dobrych rękach. A teraz Jacek wytłumaczy nam, dlaczego ze wszystkich możliwych dostępnych kolorów lakierów wybrałem nie najlepszą opcję pod drift.
Słuchaj, a to są jakieś odmiany tamtego koloru, ten Mazda Soul Red, czy jak to wygląda?
Nie, nie, ci powiem, zależy, potem masz tak, albo klar barwiony jest, albo w trójwarstwie to może być. Potem zależy, ile klaru też dasz, powłok klaru ile masz, nie?
Aha.
To też potem zmienia wszystko, nie?
Mhm.
Najlepiej jak calaka robimy, a on tym dryfuje, Mati, to najlepiej z podstawy wziąć. Bo tu są fiszki porobione, jak maluje się Mazdę, taką na przykład jeden element albo coś, to się dobiera, bo to potem dobrać kolor jeden to przejebane, nie?
No.
Są na przykład tak, na zderzaku i na lusterku to jest inny kolor na przykład, nie? Bo jest inny plastik lusterka, inne klamki są, nie?
Mhm.
I te perły potem inaczej się układają przy wygrzaniu, nie?
Mhm. Mhm.
No. Jak ty to calaka malujesz, nie? Albo co, no to z podstawy jedne tło robimy, jak ty przypierdzielisz tym albo coś, no to zrobisz nawet i po kantę tu pójdzie zaprawkę zrobić, nie?
No.
No ale coś takiego to jest właśnie, takie kolory.
No i świetnie.
No efekt zajebisty, no.
Widziałem po drodze na trasie parę Mazd. Jest świetny kolor.
O kurde, ogień będzie.
Ale zanim siódema wjedzie na warsztat, to zbadajmy ją jeszcze miernikiem lakieru. Czy nie kryją się aby pod spodem jakieś kwiatki, o których sam nie wiem.
No to zbadajmy temat.
300.
Ile?
300.
Ile?
350.
300. No to przelakierowane.
120.
20, 0 oryginał chyba, nie?
Znaczy sprawdzajcie bardziej dół tych drzwi.
300.
300.
O.
380.
Przelakierowanie, nie?
350.
Tylko że sam miernik mówi nam jedynie, co dzieje się na powierzchni blachy. A przecież każdy samochód ma swoją historię. I tutaj z pomocą przychodzi Car Vertical, gdzie wpisujesz numer VIN, a wygenerowany raport pokazuje pełną historię samochodu. Od przebiegu, przez ewentualne wypadki i zdjęcia z tym związane, aż po to, czy nie jest kradziony, albo ilu miał właścicieli.
Ty chcesz co? Lustro, nie? Tak, no lustro.
No a jak? Polać grubo.
Trajzakiem i tyle, no. Najebać klaru i wypolerować zajebiście. No jak klasyka się robi, nie?
Tak jest. W ogóle wiesz, że to będzie moja pierwsza fura lakierowana w lakierni?
No.
Nigdy wcześniej.
A jeśli ktoś z Was myśli o zakupie auta na projekt albo coś bezawaryjnego do jazdy, to przed ruszeniem na oględziny naprawdę warto sprawdzić taki raport, żeby nie tracić ani czasu, ani pieniędzy na paliwo. Do tego na dole w opisie filmu zostawiam Wam specjalny link, dzięki któremu dostaniecie na niego 30% zniżki. Także wbijajcie i sprawdzajcie, bo nawet jak trafi Wam się pusty raport, to po napisaniu z tym do Car Vertical dostaniecie możliwość zrobienia kolejnego. Zanim w siódemie cokolwiek zostanie polakierowane, wpadłem do Jacka z paroma fantami, których zapomniałem zabrać ostatnim razem i żeby wyjaśnić kilka kwestii.
To są lusterka.
Ja nie wiem, jak je rozkręcić w pełni.
No, ja bym to wolał w całości pomalować. To fajnie powyklejać tu.
Tak?
Bo kurde, jak to się rozsypie w rękach, no kurde. A potem no, nie kupisz takiej lusterki.
No właśnie chciałem spytać, czy to jest problem, no bo...
Nie, bo lusterka w kolor idą, nie?
Tak, znaczy tylko tu jest taka osłonka, a to myślałem, że to czarny, czarny połysk.
Aha, to chcesz czarny połysk, a kabel lusterek chcesz...
Tak. I to też czarny.
No nic macie, no to dobra.
Wszystko w czarny połysk. Taki jest zamysł.
Dobra.
Zamysł, którego Jacek nie był fanem.
To chcesz całe w połysk. Czy auta, kolor auta chcesz.
Czarny połysk. Nie.
A ty chcesz połysk czarny?
Czarny połysk.
Serio? A to będzie chujowo, nie?
Wszystko. Jakie chujowo? <laughs> Wspaniale. Wszystko ogólnie, co tutaj masz w czarnym macie, ja chcę w czarny połysk.
No to dobra. Ale te listwy to kurde...
No wiadomo, że to jest niby do zderzania, tak? Żeby można sobie było puknąć. Czarnym połyskiem nie będzie można, ale mam to gdzieś. Jeśli zastanawiacie się, jak utrzymać taki czarny połysk w dobrym stanie, to jeszcze nie mam pojęcia. Ale nie uprzedzajmy faktów. Po kilku tygodniach odwiedziłem Jacka ponownie i przywitał mnie na placu piękny widok. Wszystkich polakierowanych elementów poza karoserią. Bo widziałem już zdjęcia. Na zdjęciach już kosmos.
Słoneczko musi być, nie? No teraz takim czerwone normalne, nie?
Nie czerwone, tylko wiśnia taka jest. Nie no, będzie... Och, Jezu Chryste, co za sztos. Natomiast jeśli chodzi o budę, to już za chwilę sami zobaczycie, jak nabiera koloru.
Teraz na razie ci mówię, szpachlówka taka, nie?
I tu całkiem miłe zaskoczenie. Jak na 26-letnie auto, jak się trzyma?
Super. Ile poszło, kurde? 8 elementów i dupnych elementów dużych, nie?
No.
I ci poszła garść szpachli, nie?
Mhm.
Na to minimalnie, na to też, zajebiście to zrobił.
Tutaj ogólnie, wiesz, jest spaw punktowy, tylko ja to od razu wyprowadziłem szpachlą aluminiową, żeby było elegancko.
Tu minimalnie na to, na ten tył poszło, nie? Bo tam łatkowane to było, nie? Ale to nie jest szpachli, nie?
Mhm.
Niekiedy się daje na taki kuźwa, to idzie hektolitry idą, kuźwa, puszki, no otwierasz jedną za drugą, nie? No takie klasyki, nie?
Tak?
Niekiedy tak jest, nie?
A propos klasyków, to ponoć nie każdy popiera mój dobór koloru do tak starego samochodu.
Niektórzy przychodzili i powiedzieli, że kuźwa, co to kuźwa taką BMW tak niższy taki kolor.
Niższy!
Nie, bo to chodzi o to, że wiesz, to są nowoczesne kolory takie na nowych samochodach. Kiedyś takich kolorów nie było, takich efektów, nie?
No.
Mówię, czekaj, jak to poskłoda to auto, jak tam fele zajebie, to to auto będzie kuźwa milion dolców, kuźwa.
Będzie...
Jak to polera się romnie.
Tak, będzie łamacz karków. Cieszę się, że to widzisz. <laughs> Naprawdę, nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak jaram się w końcu, że jestem w tym miejscu w życiu, że stać mnie na polakierowanie swojego auta w profesjonalnej komorze lakierniczej. I zrobi to gość z takim doświadczeniem. Robiłeś w życiu coś innego w ogóle?
Nie, nie, nigdy.
Nigdy?
Lakiernik, czeladnik.
To jak to się zaczęło, że pierwsze co zrobiłeś, to zacząłeś lakierować?
No tak jakoś za łebka się robiło motorynki, nie? Kiedyś odkurzaczami się malowało. Odkurzacz i w piwnicy w blokach oczywiście, bo z bloków pochodzę, nie? I baki malował, na całą piwnicę śmierdziało, nie?
I co? Jak teraz jest z rynkiem obecnie?
Pracy jest dużo, Adam, w lakiernicy, ale nie ma fachowców, nie? Pozamykali szkoły i nie ma, nie?
Ale czemu ludzie nie chcą tego robić? Bo to jest chyba dobra kasa, nie?
Znaczy kasa jest dobra, łatwe to nie jest, nie? Bo lakiery się zmieniają, są perły, ktoś ci przyjedzie z nowym samochodem, kolor jak twój na przykład i ma jeden element uszkodzony, nie?
Ciężki temat, niekiedy całą stronę musisz malować, nie? Rozcieniowywać to trzeba, nie?
Żeby jeden...
No żeby jednakowy kolor był, nie?
Mówisz o moim kolorze, który wybrałem.
No o twoim kolorze, tak. No.
Świetnie, super, fajnie. <laughs> Ta, świetny wybór do driftowozu. Ale jest jak jest, więc teraz czas na główny gwóźdź programu.
Samochód mamy przetrzyty już, umyty, zmywaczem. Bazę już mam w pistolecie namieszaną, przygotowaną, nie? No i kabinę włączamy i lakierujemy, nie?
Uwaga. Wchodzimy. No to jazda. A teraz mała ciekawostka. Lakier, który wybrałem, niby należy do tych trójwarstwowych. Czyli z tego, co tłumaczył Jacek, najpierw jest baza, potem jest kolor, a na koniec bezbarwny. Ale o czym nie miałem pojęcia, to że każdej warstwy nakłada się również kilka warstw.
Ja, to jest te tło, ci mówię, nie? Widzisz, jaki masz kolor końcowy, a jaki to jest, nie?
Aha.
Dopiero to musisz dobrze pokryć tym lakierem, ileś tam warstw musisz, 5 warstw i potem dajesz tą żywicę, to czerwone taki ton, to właśnie taki efekt daje tego lakieru, nie?
Okej. Aha! 4 pierwsze warstwy to będzie tak blado i dopiero na sam koniec mocny kolor.
Tak, tak.
Ha! Właśnie jestem zdziwiony, że aż taki się jasny podkład robi. No i co, moi drodzy? Warstwa za warstwą. Okazuje się, że żeby pomalować ten samochód w ten kolor, potrzebne jest 9 warstw. 5 podstawy, 2 tej mocnej czerwieni i 2 bezbarwnego. A wytłumacz mi, dlaczego ten akurat kolor jest najgorszym kolorem do lakierowania.
Wiesz co, kurde, no trójwarstwa zawsze jest najgorszym kolorem, nie?
Nie.
Musisz właśnie wiedzieć, ile dokładnie warstw wkładłeś tego, nie? Tego pierwszego i ile warstw tej żywicy, nie?
Co ty nazywasz żywicą? Bo używasz...
Żywica to jest właśnie ten efekt, nie? Ten czerwony właśnie, widzisz? To czerwony to jest żywica, nie? Barwiona żywica.
A czy to nie jest metalik po prostu?
Nie, nie, metalik jest pierwszy. Metalik to jest pierwsze ziarno i potem dopiero przychodzi tą żywicę, nie? Teraz idą dwie warstwy żywicy tak zwane, a to jest baza, nie? Z bardzo mocnym pigmentem, nie? Daje właśnie ten efekt, że jest taki zajebisty ten kolor.
Żywica, baza z pigmentem, zwał jak zwał. Ale to jest właśnie ta warstwa z tym prawdziwym czerwono-krwistym kolorem.
I to dwie grube lagi walisz, nie?
Lakierowanie tej warstwy poszło tak samo gładko jak poprzednie. Zostaje więc zapytać,
Która część tej roboty jest najgorsza?
Mi się zdaje przygotówka, to zdzieranie tak u ciebie i potem polerowanie. Bo niekiedy może nie wyjść, lakierowanie, coś tam, jakiś zaciek się zrobi albo coś, to wszystko idzie usunąć, nie? No potem polerowanie, to jest końcowy efekt lakiernika, nie? By było kurwa lustereczko, nie?
Nice.
Już takie normalne samochody to my, Adam, niekiedy w ogóle nie polerujemy.
No bo nowe samochody.
No skórka jest.
Brother,
Niekiedy nawet na skórce w kabinie coś widać, a na dół wyjedziesz, tego nie widać, tego pyłku, a na szkle to już widać. To jest, ci mówię, to jest 2 dni kurwa polerowania. No dobra, Bawaria musi być tłusta.
Powiem tak, tłusto to jest już teraz, przed ostatnią warstwą bezbarwnego i polerowaniem. Ja się jaram fest, bo ten kolor chodził za mną od 2 lat. A co na to Jacek?
Kuźwa wyszła zajebiście, ci powiem. Kuźwa igła, igła, igiełka, oczywiście polerka, nie? Polerka to połowa sukcesu, nie?
Mysie pysie kolorowe. Przypominam, że trwa obecnie przedsprzedaż plakatów z rubinami Bordeaux, ale też szmaragdami z Kermita i szafirami z siódemy Cabrio. Możecie kupić je w pakiecie taniej albo spróbować zgarnąć 10 koła, bo robimy pierwszy w naszej karierze konkurs z ultra prostymi zasadami. Osoba, która zrobi największe zakupy, wygrywa. Linki do tego wszystkiego zostawiam w opisie filmu. Moi drodzy, stało się. Dla was minęło parę sekund, dla mnie minęły 2 tygodnie. Ale dlaczego aż tyle? Ponieważ po pierwsze, chemia musiała odparować, ale po odparowaniu panowie wzięli ten samochód jeszcze raz na warsztat i przez całe 2 dni szlifowali i polerowali lakier, aby całkowicie zniwelować tak zwaną skórkę pomarańczy, czyli te nierówności, które mają wszystkie w sumie teraz nowe fabryczne auta. A poza tym ekstra tydzień tamten samochód stał, ponieważ ja rzeźbiłem to na tej hali, gdzie no dużo było syfu, szlifowania, walenia i tak dalej i nie chciałem, żeby cokolwiek leciało na siódemę. Dlatego jesteśmy tu dzisiaj, a już jutro pojawia się na szczęście wsparcie w postaci Szafrańskiego, który zbudował najbardziej luksusową 740 na świecie, który już w poprzednim odcinku pomagał mi rozłożyć ten samochód. Teraz to będzie poziom wyżej, bo trzeba go złożyć, nie rysując najlepiej nic. A tutaj trzeba po prostu zabezpieczać wszystko, bo jeśli dotkniesz lakieru, dotkniesz, a co dopiero uderzysz, wszystko będzie kończyć się tragedią. Kurwa mać. Takie coś się na nim zrobiło, bo ta szmatka była dociśnięta ściskiem stolarskim o tak, przez noc.
Pamiętasz, co CJ powiedział, jak się GTA zaczęło?
Oh shit, here we go again.
Ja się boję tego auta dotykać, tyle ci powiem.
On jest teraz niezabezpieczony niczym.
Znaczy teoretycznie jakiś tam ceramika roczna, coś takiego. Niby jest.
Mhm.
Dobrze, to powiedz, co robimy najpierw?
Modlimy się, żeby skończyć.
<laughs> W tydzień.
No to zdemontujemy środeczek. Zdemontujemy podsufitkę. A ja będę leciał dalej, żeby go wyskładać.
Czyli ty bierzesz na siebie z zewnątrz.
Tak. Biorę na siebie też wszystkie odpowiedzialności za rysy.
Świetnie. To mi się podoba.
Całą operację składania siódemy rozpoczynamy od rozkręcania całego środka.
Albo odchylamy tylną kanapę, albo ją wyciągamy.
Możecie słusznie spytać.
Dlaczego?
Otóż po pierwsze i najważniejsze to ta wisząca podsufitka, którą trzeba naprawić. Przy czym zostanie ona przez Grześka obita na czarno.
Najbardziej stresujący element za nami.
Do tego skompletowałem słoneczka i cykorłapki z BMW X5 na podmiankę,
X5, E38.
które wychodziły o wiele częściej w czarnym kolorze, równa się były dość tanie.
Przede wszystkim to czarnych chyba nie ma, nie? Do E38.
Są, ale nie chcesz wiedzieć. Myślę, że same rączki by kosztowały ze 6-7 stów.
A z X5 komplecik ze słoneczkami chyba 300.
A resztę elementów trzeba będzie zwyczajnie przemalować, bo całe wnętrze ma być po prostu ciemne.
Wytłumacz wszystkim, jak ciężko będzie zmienić kolor w tych skórach.
Nie ciężko. Trzeba na pewno je wyczyścić, bo się mega świecą, czyli są mega brudne. No i potem co? Odtłuszczamy, lakierujemy.
Najpierw jednak trzeba było zabezpieczyć folią wszystko to, na co lakier trafić nie powinien. A to dlatego, że my o kabinie bezpyłowej to możemy sobie pomarzyć.
A z ciekawości, ile taka komora kosztuje?
Kabina ta i od 120 teraz się zaczynają.
Kabina.
120, tak jak ty możesz. No to do góry poszło wszystko, nie? Nie wdychamy tych smrodów tak dużo, co idzie przez filtry podłogowe i w agregatach jeszcze są filtry. Wylatuje, oczywiście, że wylatuje, ale nie wylatuje tak dużo tego, nie? No ale na pewno lepiej się w tym robi niż w jakimś garażu, jak robią, nie?
Chciałem powiedzieć właśnie, że ja to jestem Team Garaż.
Jakiś ten...
Pomimo, że jestem Team Garage, to lakierowanie w nim auta, choć nie jest niemożliwe,
Sam ją polakierowałeś?
Tak, no.
to do najprzyjemniejszych na pewno nie należy. My na szczęście musieliśmy polakierować jedynie kilka plastikowych elementów oraz fotele.
Używamy rozcieńczalnika. Jak słyszycie, ona się już zaczyna delikatnie lepić. I właśnie o ten efekt walczymy. Przyjmie tą farbę i będzie się trzymało.
Jak dla mnie, to jeśli wytrzyma to rok, to w zupełności wystarczy. Bo jak zapewne się domyślacie, docelowo zaplanowane jest obszycie wnętrza na nowo. Ale że samo lakierowanie karoserii swoje kosztowało, to moje wymarzone fotele muszą jeszcze chwilę poczekać.
A propos kosztów.
130 zł chyba za metr, nie?
Tylko żeby nie było, patrzcie, jest jakość. Jest pianeczka, jest kizimzi.
Nie tak się jakość sprawdza. Jakość sprawdzamy zawsze tym, jak materiał bardzo się rozciąga. To jest jakość.
Jak to się stało? Przecież to z laso.
No tak, ale zawsze jest kawałek dłuższa, żeby sobie mógł przyciąć i idealnie wsadzić.
A czy pamiętasz może, ile ta super uszczelka kosztowała?
A chyba za 300, nie?
Dodatkowo, to nie jest jedyny z takich głupich wydatków, bo na przykład trzeba było wyciąć tylną szybę, żeby ładnie polakierować całe auto. I wyobraźcie sobie, że to jest uszczelka metalowo-gumowa i jej się absolutnie nie dało odzyskać. Trzeba było kupić nowe. I one kosztowały 800.
No właśnie, bo przy tego typu kompleksowej robocie nie wszystko da się przewidzieć.
O kurwa. Problemy, problemiki, które no może dało się przewidzieć. Czyli na przykład progów nawet dzisiaj nie zamontujemy. Dlaczego? One mają tutaj taką rynienkę, nie? No i tutaj na przykład jest wygięcie. No jak to po prostu zacznie jakkolwiek odrobinę pracować, to o właśnie. Powinno być tak jak tu na przykład. O, tu się trzyma dobrze. Największe do dupy jest tutaj, gdzie rynienka po prostu przestała istnieć. Mogliśmy to pierwszego dnia oczywiście skleić, dać tu spinkę i by to działało. Ale nie zrobiliśmy tego. A przyznam, że nie trzymające się progi w E38 to jest bardzo przewlekły problem. I w jednej, jak i w drugiej on występował. Ten próg był taki pofalowany. Więc skoro już wsadzamy tyle pracy w ten samochód, to chciałbym, żeby jednak było jak należy. No i moi drodzy, nie zapominajmy o bohaterze, bez którego nie byłoby tamtego auta, ponieważ wiele naprawdę części przydało się tam. I teraz zapewne po raz kolejny rodzi się pytanie w wielu głowach, czy nie szkoda mi tego samochodu? Mordy, mordeczki, mordunie. Oczywiście, że szkoda. Jeździłem tym samochodem 3 lata na daily. Wsadziłem w niego kupę mamony, ale takie jest życie, że nie zawsze historia wygląda idealnie. Chciałem go oddać komuś z was na akcji loteryjnej, ale spełnia teraz najlepszą funkcję, jaką mógł. Czyli jest dużą częścią mojego kolejnego spełnionego marzenia. Uwaga moi drodzy, jesteśmy w połowie roboty. Jest środa dokładnie, ale jest ważny game changer, bo odebrałem felgi, docelowe felgi na ten rok, na tył, które zostały poszerzone z 10 na 11,5 cala. Nie poszerzana stal, poszerzane aluminium. Gdyby ktoś z Was chciał sobie tak poszerzyć felę, większość poszerza do zewnątrz i robi duży rant, no niestety nie przy tym kroju, to odezwijcie się do Black Box Welding. Chłop jest wiele, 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 wiele lat w biznesie, on wam wszystko doradzi, on wam wszystko powie, a ja teraz biorę to do E30 i jadę na chromowanie.
What?
Tak.
Do tego jeszcze wrócimy, ale z innych fajnych rzeczy to udało mi się jeszcze dorwać szklany szyberdach do E38. Także przed zamontowaniem podsufitki wymieniliśmy jeszcze całą kasetę szyberdachu.
A wiesz, jak ja to zrobiłem u siebie? Miałem złożone fotele na płasko. Fotelami podsuwałem szyberdach do góry i zagłówkami go wypchałem sobie do góry, bo nie byłem w stanie dźwignąć.
No bardzo dobra robota.
Czy jesteś zadowolony jak na razie z efektów pracy? Jak na razie.
Może ty się wypowiedz.
Ja już w trakcie mówiłem, że jest zajebiście. Jeszcze w połączeniu ze skórami, z całością to będzie mua. A jeszcze w ogóle z lakierem to mua. A jeszcze w ogóle z kompresorem i mua.
Jeszcze jak będzie moja koło twojej.
Będzie bez kitu trochę tak killerów dwóch.
O, dobrze, że nazywasz rzeczy po imieniu, Jurek.
Jak przejebane jest składanie tej siódemy.
No kurwa, nie wiem, czy nie gorzej niż u mnie.
A powiedz, ile już razy E38 było składane jak puzzle?
10, 15? Co ja robię ze swoim życiem? Ale efekt jest chyba dobry, nie?
Dobry to małe niedomówienie, bo bez pomocy Szafrańskiego to ja bym się nawet za to nie brał.
Słuchaj pomocy.
Kupiłeś nowe kierunki?
Tak.
Jednak wisienką na torcie każdego samochodu nie są kierunkowskazy, listwy czy podsufitka. Tylko oczywiście...
Gdyby tylko drzwi w tym świetnym wozie się otwierały, to bym ci pokazała.
W tym najlepszym? Ale się błyszczą. To jest nowy komplet, to nie jest komplet, który był na siódemie. Bardzo trudno jest znaleźć stylingi 9.5, które są proste, ale mi się udało.
Dzwonił 2010 i prosił, byś oddał mu spodenki.
To jest chrom. To jest chromowany styling 9.5. Do tego poszerzony na 11,5 cala. Żeby oponka odpowiednia, którą sobie wymyśliłem do driftowania, tutaj idealnie siadła i siadła w tym nadkolu, żeby tam nic nie obcierało. Ależ to wygląda...
I to jest najgorsza z nich. Każda z nich wygląda dużo, dużo lepiej. Pan taki przejęty, że kurna, no że tutaj wyszła taka gorsza, żebyście wiedzieli, że no tutaj było wytrawione. Mówię, no ja wiem, ta felga i tak będzie do driftu, więc możliwe, że i tak się uszkodzi. On taką minę zrobił. Do czemu?
<laughs> Wow, warto było fest. Wiadomo, że nie do każdego auta, <laughs> ale do tego
Nie no, efekt jest zajebisty.
jest. Babo. <laughs>
Zobacz tego kloca tutaj, tego kasztana.
Ja wiem, ogólnie dlatego nie miałem zamiaru ratować tych felg, co ja miałem, bo one są strasznymi kasztanami. No, to jesteś ty, to ten syn koleżanki, o którego masz się nie martwić.
Dobra, a teraz nie zesraj się i musimy nadal zdążyć na Dawid. Chodź.
Dobrze gada, do Dabitu zostały jeszcze 3 dni, więc trzeba działać.
Zegar tyka!
A niestety po 6 dniach robimy to dalej już bez pomocy Grześka.
On wykonał całą tutaj kawał tytanicznej pracy, gdzie ja tylko mu podawałem tak naprawdę śrubokręty. Płaski jest.
Muszę cię pochwalić. Dobrze podaje się telefon.
<laughs> Jak na piąty dzień oceniasz sytuację?
Szósty.
Szósty, przepraszam.
No zostaną ci pierdoły, które sobie myślę, że ogarniesz, nie?
Moi drodzy, kolejny dzień, kolejne nowe modyfikacje planu. Ponieważ ten gentleman z tyłu miał już być skończony. Jak widać, nie jest. Ale w ogóle czemu tak się to wszystko przedłużyło? Tutaj była mała niedogodność, no nie było to ładnie spasowane. Może po prostu ja wcześniej nie zwróciłem na to uwagi, istnieje taka szansa. No ale teraz chciałem, żeby to było równo. Urwanie tego pół centa, bo to było z pół centa, nie więcej, kosztowało mnie 3 godziny. Na coś, czego w ogóle nie przewidywałem. Trzeba było przyszlifować tutaj kawałek plastiku, który opiera się o intercooler. No i przyszlifowanie sprawiło, że zderzak po prostu doszedł w tamtą stronę. Ten z kolei gentleman nie wiadomo, czy będzie miał w ogóle co robić na tym evencie, ponieważ przyszły alerty RDC czy RBC? Karola, jak jest?
WTF.
Generalnie wszędzie trąbią, że ma padać. Tylko to, że ma padać, to jest małe niedomówienie. Nad połową Polski kłębi się ogromna chmura i ma ona tak się utrzymywać przez tydzień. Alert RCB. Uwaga! 9-10 lipca. Prognozowane intensywne opady deszczu. Przygotuj się na ewentualne podtopienia. Wyciągajcie BMki z chat, latajcie, bo warun będzie srogi. Legit, tak napisali. Trzeba działać, a co z tego wszystkiego wyniknie, tego nikt nie wie. Nawet ja. Pomimo tych drobnych niedogodności, w końcu doszliśmy do końcowego etapu pracy nad siódemą. Ostatnie 6 elementów.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, and liftoff.
Nie wiem jak wy, ale ja nadal nie mogę się napatrzeć na ten efekt końcowy.
To była naprawdę masa pracy.
Kupa roboty, nie?
Niemało pieniędzy, mnóstwo listw, zapinek, uszczelek, ostrożności przy montażu, żeby nic nie zarysować, wszystko spasować i wiele, wiele, wiele innych. Ale no chyba przyznacie, że efekt był tego wart. Jedyny problem, jaki widzę w tej chwili, to że naprawdę ciężko oddać na filmie właściwy kolor tego lakieru. Bo jak to z lakierami Candy, wszystko zależy od oświetlenia.
The color red has always been part of Mazda's soul. From our very first car, it's been a crucial part of our history. And as our design has evolved and matured, as technology has moved forward, so too has the color red. We believe color is one of the key elements of form, and our latest Soul Red Crystal has been created to enhance the beauty of our cars. We wanted to create the world's most beautiful red. Soul Red Crystal makes the car appear alive as light reflects over its contours. The tone ebbing and flowing between a vivid ruby red and dark crimson as the paint interacts with the environment. The finished result is a deep, lustrous color that comes to life on the road. The soul of Mazda.